Na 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 na. Na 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 na. Mija wiele lat, to nie był nasz czas. Dużo się zmieniło, wszystko się skończyło. Walczę, by zapomnieć, by już nie mieć wspomnień. Wybrałeś tę drogę, już ci nie pomogę. Nie mów nic, daj mi żyć, nie chcę się męczyć znów. Szkoda słów, odejdź już, nie ma i nie będzie mnie tu. Oddaliłam się od ciebie, strata czasu, nie chcę więcej cierpieć i patrzeć, jak jesteś z nią, dotykasz ją wciąż. Nie chcę więcej słuchać twoich kłamstw. Zabiłeś tę miłość, zabiłeś nas. Odejdź proszę, odejdź gdzie się da. Nie ma dla nas szans, już nie ma nas. Jesteś gdzieś daleko, już nie cofniesz.
Cześć, cześć wszystkim w odcinku z M S P. Tym razem, jak widzicie, jestem, bo dostałam to od koleżanki, oczywiście naszyjnik, naszyjnik nie, włosy też nie, bo włosy mam z najnowszej gazetki M S P. Tak.
Ja jestem dzisiaj.
Tak jest. Jak widzicie, mam już to, tylko sobie przemieniłam i um, to łóżko zupełnie inaczej wygląda. Tyle wam powiem.
O, to będzie mój ostatni filmik z my. A i będzie miał będzie.
Nie, nie będzie. Spadaj. Nie jesteś w moim odcinku.
I będzie miał ten filmik nazywa się haha.
Nie będzie go, więc przestań.
To będzie zabawne.
Dobra, jest lepiej jak ten wcześniej, ale fajnie by było dostać od y, Wiktorii y, sobie prezencik, bo ja już dałam ile, zobacz dzisiaj, y, trzy, a ona mi jeszcze żadnego.
Nie.
Teraz wam pokażę, gdzie, jak wygląda. Niektórzy może wiedzą, że te włosy są z, z ostatniego tygodnia, jakie nadeszł, jak nadszedł. Sukienkę jej podarowałam, którą sobie kupiłam. I
Ej, ty masz tysiąc, no weź mi coś
e, sorry, dziecko, sorry, ale nie, bo ja jestem dorosła prawie już i umiem zachować trochę diaksów. Tak, tak, jeszcze nie wydałam ani jednego diaksa, to jest śmieszne.
Tak.
Aha, bo ktoś mnie wtedy bloknął i mi a w skarbonce miałam sześć, dziesięć diamentów, bo miałam dwadzieścia cztery.
Dziesięć!
Tak, dziesięć.
Czyli, że ty miałeś dwadzieścia cztery
Tak. I um, chyba na Wigilię dostanę piwa, ale nie wiem.
Nie wiem. A ten odcinek właśnie y, i tak go pewnie zmontuję. Kobiet. C. U. T. Nie. C. Pani. Tak, dostałam przed chwilką pozdro.
Ale ja cię nie mam.
Dostałam przed chwilką pozdro i pokażę wam y, osobę, którą pierwszą pozdrowię.
Aj, to nie to.
Y, to y, ona się nazywa Wera sześć sześć dwa zero zero pięć. Ona mi dała przed chwilką pozdro, bo jest V I P i tylko że już jej y, już nie może.
Jej zabrakło diaksów i mi nie dała.
No okej, nie wcinaj mi się w odcinek, dziecku.
Mm. Za osiem lat będziesz dorosła.
To się wytnie. Dobra, nie wytnę.
osiemnaście minus yy, dziesięć.
Nie wolno mówić. Ja nie mam ośmiu lat po pierwsze. <laughs> Ja wam teraz wam powiem prawdę. Ja mam osiem i pół.
A ja osiem miesięcy.
Tak.
Za, za trzy miesiące szóstego marca urodziny.
Ja już... Mam... Tak, bardzo fajnie. A ja mam gdzieś trzy, sześć, dziesięć miesięcy, bo jest teraz grudzień.
A ona ma piątego października urodziny.
Więc proszę mi złożyć, a raczej was proszę, składali życzenia piątego października. Teraz zrobię małą pauzę dłuższą. Okej, może być. Przestań mi chrupać marchewkę. Dostanę szału. Po pierwsze, um, aha, ciekawe.
I to ja.
Tak.
Tata, chwilę, bo nagrywamy.
Poczekajcie. Dobrze i um, powie ktoś tylko jedna osoba. Pytanie. Powiesz C U bałwany?
Okej. I teraz wam powiem. <clears throat> Yy, teraz się zapytam Rejką. Tylko nie powiem, co to jest. I um, o kurde. Dobra, już wróciłam. I no, nie rozumiem zbyt. Okej. Dziwny dosyć. Um, Kupimy tej pani. Coś zostawię za niego.
Buźka, rozbierasz się?
Rozumiem. Rozumiem, okej. Mogę powiedzieć, że ty masz. Co? A, nie rozumiem. Bo ma u mnie dwudziesty drugi. Coś kurde ma wyjście. Patrzysz, to mówił, że zbiera coś tam, coś tam, prezenty. No. O, listę. Ty masz coś. Nie chyba zęby. Dobra. Na święta je kupię. Okej. Um, nie, nie wcisłam. To sprawa. Au. Okej. Za chwilę pewnie ktoś... Dobra, zobaczymy, bo to nie wypali raczej. Nie ma czasu. PlayStation. Tosia, Kasia, Tosia, Tośka, Tośka, Kaśka. Będę mówić na nią.
Serio? Bardzo miłe po prostu, no normalnie.
Na samym wierzchu.
Dobra, nic nie chce. Oglądamy sobie śmieszne filmiki. Okej. Um, Karol. M P.
Gier. Ja wiem, że indie gier jest mnóstwo. Kupiłem sobie coś takiego jak Zaopiekuj się mną.
Tak. Okej.
Salon dla zwierząt.
Tak. Trochę dziwny jestem, nie?
Takie coś.
Um, Okej. Już patrzę. Co tu on miał takiego śmiesznego? Śmieszne, kurde. Ja się będę z wami tu pomału żegnać. Bye. Bye, bye.